Zacznijmy od początku. Zanim rozpoczniesz doświadczenie, zadbaj o swoje bezpieczeństwo. Załóż rękawice i okulary ochronne oraz właściwie zabezpiecz stół. No to zaczynamy. Do największego naczynia odmierz około stu pięćdziesięciu mililitrów wody. Następnie w cieczy rozpuść łyżeczkę sacharozy, czyli zwykłego cukru z cukierniczki.
Tego też dodajesz łyżeczkę cukru. Mieszasz bagietką.
Następnie do drugiego naczynia nalewamy około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu mililitrów wody, po czym dodajemy około jednej łyżeczki wodorotlenku sodu. Uwaga! Wodorotlenek sodu jest bardzo żrący.
Dobrze, wsyp. Odstaw.
Do trzeciego niewielkiego naczynia dodaj szczyptę nadmanganianu potasu. Wystarczy naprawdę odrobina, by roztwór miał fioletowe zabarwienie. Pora połączyć nasze składniki. Na początku dodajemy do roztworu sacharozy roztwór wodorotlenku sodu.
Dobra.
Do powstałej mieszaniny dodajemy nadmanganianu potasu. Momentalnie obserwujemy zmianę barwy zabarwienia powstałego roztworu. Od niebieskiego poprzez turkusowy do zielonego, następnie herbaciany, a zakończymy naszą kaskadę barw na kolorze pomarańczowo-słomkowym. Nasze doświadczenie możemy zmodyfikować, jeżeli zastosujemy inny rodzaj cukru. W tym wypadku zastosowaliśmy glukozę. Wówczas sama zmiana barwy była dużo szybsza, a powstałe kolory bardziej intensywne. Taki domowy wskaźnik cukru.